Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Far Cry 4 i w dzisiejszym odcinku będziemy walczyć z Rakshasą, bossem w Shangri-La. Mamy ostatnią misję z tkanek i wykonamy sobie misję dla Złotego Szlaku. Poza odcinkami sobie zrobiłem kraski tydzień mody, żeby sobie ulepszyć plecak na poziom maksymalny. Teraz możemy pomieścić 150 przedmiotów, wcześniej tylko 120. Wziąłem sobie specjalnie to ulepszenie, żeby na walkę z Paganem Minem albo z jego fortecą, żebyśmy mieli większe szanse, bo jak mamy tutaj kolekcję plecak, trochę tych miksturek możemy mieć, ale chciałbym jeszcze więcej zielonych listków nazbierać, bo teraz mamy 7 zapasowych, tak jakby apteczek, tak nazwijmy, 7 apteczek plus 8, które teraz mamy, czyli mamy łącznie 15. 15 to jak dla mnie za mało, przydałoby nam się więcej, ale to zrobię poza odcinkami w naszym domku Gale'ów. Mamy tutaj już niezłe skakanie, jak widzicie. Ale co to dla nas? Dobrze, że można podczas jednej kotwiczki aktywować drugą. To jest naprawdę dość pomocna rzecz. Teraz się rozhuśtajmy jeszcze raz. Udało się. Mamy tutaj skrzynkę, otwórzmy ją sobie. Obiektyw. Raczej nic drogiego to nie jest. Wokół tutaj nic nie ma. Mamy ostatnią tkankę, trochę się cykam. To jest jeszcze dalej już nieważne. Zaczynajmy walkę z bossem. Ciekawi mnie, jak to będzie zrobione. Naprawdę nie mam pojęcia. Mamy Rakshasę, ostatni wizerunek. W ogóle też mnie ciekawi, co się dzieje z nami, gdy my jesteśmy w tym świecie Shangri-La, tak jakby cofamy się do domu, idziemy jakoś tam, czy ktoś nas tam transportuje. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to mniej więcej wygląda.
मैंने शंग्रीला के अतीत और भविष्य का वजन महसूस किया। एक अचित्रित भविष्य। अभी तक।
I mamy bossa, Rakshasa. Chyba tak to się czyta, nie mam pojęcia. Jeszcze co do walki słyszałem, że właśnie... No, zapiszemy sobie, nie, nie możemy zapisać. Słyszałem co do walki, że musimy 3 razy powalić tą Rakshasę, tego dużego ptaka. Opłaca się jej strzelać, jemu strzelać w otwarty dziób, wtedy dostaje tak jakby chyba większe obrażenia. Trzeba tak jakby go powalić trzykrotnie. Jeżeli leży na ziemi, posyłamy prosto w jego paszczę, jej paszczę naszego tygryska. Tygrysek wtedy ją tak jakby od środka wyżera i potem za trzecim razem, gdy już tam wpuścimy naszego tygryska, to on ją po prostu zabija. Więc szykuje się niezły pojedynek. Musimy jedynie unikać jej kul ognia, bo ona z tego co wiem wali ogniem i też przeciwników unikać, ale to jest oczywiste, że będzie spełniła przeciwników. Mamy chyba 5 pasów HP, nie liczę tak szybko, poza tym walczymy z bossem. Strzeliliśmy jej pięknie. Nie wiem, czy mamy naszego słonika, ale raczej nie. Mama 6 pasków HP, super. Wcześniej nie zauważyłem tego jednego, który ucierpiał trochę.
Dobra, kolejni przeciwnicy. Chodźcie tu. Na razie nasz tygrysek robi dobrą... A, tak, mamy strzelać w jej usta. O nie, o nie, zrąbaliśmy. No w ogóle też mnie ciekawi, czy jak daję na to nasz tygrysek wykańczy jakiegoś przeciwnika, to czy możliwe jest, aby tak jakby sobie nie trafił w jej usta? To byłoby jak dla mnie okropny scenariusz. Właśnie tygrysek musi ją zabić, tylko on ją może zabić, my możemy ją tylko lekkawo strzelać. Dobra, kolejni przeciwnicy, chodźcie tu. Póki nie ma podpalaczy, idzie łatwo. Ja sądzę, że tak jakby dzieli się na stage, tak to nazwijmy. O, upadła, upadła. Tygrysek, tygrysek. Mamy już to. 1 na 3 na razie. Dobra, wykończył ją od środka, jeszcze tak dwa razy. Zresztą mnie ciekawi misja z lasu tego szlaku, co tym razem się stanie. Amita nie żyje, czyli tak jakby nie mamy wyboru. Zostało nam tylko Sabal i złoty szlak. Też mnie ciekawi, jak będzie wyglądał Kyrat. Po właśnie wojnie. Bo na pewno wychodzi na to, że pokonamy Pagana Mina. I ciekawi mnie, czy Pagan Min będzie taki łatwiutki do pokonania i też czy Sabal stanie się drugim Paganem Minem, bo jak wiadomo, władza uderza do głowy czasem. Dobra, chodźcie tutaj. Na razie ich łatwiutko walimy. Przydałoby się poużywać w końcu tego zatrzymywania czasu. Pojawiają się już hieny. Tak to nazywam hieny. Rakshasa coś nam mąci we łbie. Zatrzymanie czasu. Kurde, nie trafiliśmy w jej łeb. Zaczynamy mieć mało HP. Zaczyna być przypał lekkawy. Dobrze, że ta Rakshasa chyba nas nie może zbytnio atakować. Mamy już full HP. Super. Bardziej chodziło mi o to, że Rakshasa nie może w nas chyba tym fireballem trafić. Ona może tylko przyzywać tych przeciwników. Musimy zabijać te hieny, bo nasz tygrysek sobie z nimi nie da rady, jeżeli będzie duża grupka hien. Bo jak wiadomo, hieny wybuchają, a wybuchanie hien jest najgorsze. O, tygrysek nie dość, że dostaje HP. Mega dużo HP dostaje. To jeszcze musi się cofać. Potem też jest animacja zabijania ich, więc naprawdę hienki musimy sami wykańczać. W sumie, nawet chyba nie musimy naciągać na fulla naszego łuku. Łuku naszego Kalinaga. Tylko wystarczy tak lekka... O, jednak może nas atakować, strzela fireballami.
Na razie tygry. Ciekawi mnie, czy występuje opcja tego, że gdy ona jest powalona, to czy tygrysek może nam umrzeć? Wtedy to byłby w ogóle przypał, bo musielibyśmy jeszcze dłużej robić tą misję. Jeszcze zaczynam trochę obawiać, co nam Rakshasa tym razem walnie. Słyszę chyba z popielacza. Nie, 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 to nie jest popielacz, to hieny. Radajesz, Kalinak, pokonasz ją i raj uwolnimy razem. O, spopielacz, mój przyjaciel. Dostała. Ale dobrze, że poczytałem te protipy w internecie, bo inaczej byłby przypał. Trochę bierze się uleczyliśmy. Znaczy mamy nieskończoność. Nasz tygrysek na razie ma przypał. Dostała. Leczymy się. Nasz tygrysek niestety nie co ja mówię? Niestety nie żyje. Umarł sobie. Ale zaraz się odrodzi, bo to w końcu raj. Nie mamy amunicji? O proszę cię, gro. Mamy, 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 mamy. Mamy. Jest, to już było takie obsrane mighty.exe, naprawdę. Pokazuj ten łeb. Ale jeszcze nie ten moment chyba. O kurde, palimy gumę. Palimy gumę do tych strzał. 10 chyba dostaniemy. Tak, 10. Chodź tu, Rakshasa, walę cię na łeb teraz. O nie, mąci nam we łbie. Nie! Nie! Kurde no! Tak blisko było. Ciekawi mnie. O kurde, eksploduje mi chciała. Zaczynamy chyba od początku, z samego początku, no to... Zaczynajmy tą walkę jeszcze raz. Na razie tak, za nami jest jeden. A normalnym poziomie trudności dość trudno jest. Jak dla mnie. Trafiliśmy w jej usta, naprawdę. Chyba musimy zatrzymywać wtedy czas dla lepszego efektu. Tak mi się zdaje. No i zrąbaliśmy. Już nie otworzy ust. Musimy mieć szybką reakcję. Szybszą reakcję znaczy się. O, trafiliśmy. Super. Musimy tymi strzałami tak niżej celować, tak mi się zdaje. Bo jednak jak ona tak odchyla ten łeb, to właśnie o to mi chodziło. Nie, jeszcze nie możemy. Musimy chyba takiej 3 razy trafić w łeb. A, amunicja nam się kończy. Super. Tak, 3 razy w łeb.
Ale teraz tak, speedrun. Obijamy przeciwników i musimy dostać naszą amunicję. Ciekawe mnie, czemu nasz słonik z nami nie walczy? Przydałby nam się na pewno jako tank na przyjmowanie obrażeń. Uleczmy sobie jeden pasek HP. Rakshasa chyba nie umarła sobie, albo nie wiem, chyba musieliśmy w nią jeszcze tam strzelić, więc przypał. Dostała. A, dobra, teraz. Ha, bo my jeszcze tam strzelić musimy. Dobra, tego akurat nie wiedziałem. Nieźle. Czyli tak jakby tygrysek wchodzi w nią, odsłania jej pysk, a raczej dziób, a my jeszcze musimy w nią strzelić, czyli zmarnowaliśmy dwie strzały. Ale na razie nie jest źle. Nie jest jeszcze źle. Mogę też zauważyłem, że te demony mówią Raksh. Więc chyba ta Rakshasa przyzwała te wszystkie demony. Tak mi się zdaje. Mogę też zauważyć, że tak jakby te demony mają różną postać. Jedni strzelają łukami, drudzy rzucają nożami. Więc naprawdę ciekawie tutaj wygląda ten pojedynek, jak mam być szczery. Dostała w pysk chyba. Nie, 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 chyba nie możemy w nią strzelać, kiedy strzela w nami fireballami. Kurde, no naprawdę. Jakbyśmy mogli, gdy ona strzela, to byłoby naprawdę tak proste. Oraz znowu przyzywa. W zasadzie, gdy umierają te demony, a raczej gdy znikają, to mówią Rakshas. Dobra, jeszcze raz dostanie. To się skończy zabawa. Kurde, za wysoko, naprawdę. To teraz tak, plan mamy taki. Unikamy wszystkich strzał. Chyba te strzały mi się tak zdaje, że odnawiają się w tych specjalnych miejscach. Takie mam przeczucia. Aj, karamba! Mamy przypał. Odzyskaliśmy trochę strzału niby. Dobra, Rakshasa jest tam. Dobra, znowu. Musimy się znacznie bliżej trzymać tej Rakshasy. Ale to naprawdę nie jest łatwe. Dobra, mamy to. Dajesz, tygrysek, otwieraj jej pysk. Dostała. Czekaj, to już było pierwsze, drugie. Trzecie stadium już wchodzi chyba. Imo.
Dobra, przyzywaj sobie. O kurde, grubasa przyzwała. Tak sobie nazywam tych spopielaczy. Teraz naprawdę cykam się. Dostała! PogChamp! Dajesz, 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 dajesz. Kalinak, Kalinak, Kalinak. Dobra, wal se tymi fireballami, ja mam cię gdzieś. Kurde, ale że tego słonika nie ma, już zapomniałem. Dostała. O kurde, to jest winnable. Ale teraz będzie rzucała fireballami, chyba nie. Tak, rzuca fireballami, no to mistrz uników. W ogóle też fajna ciekawostka, że gdy strzelamy właśnie w ciała, to one sobie wybuchają. Naprawdę nie wiedziałem. Dostała. Dajesz, tygrysek. Tak, jest!
शेर जानता था कि चक्र पूरा किया जाना चाहिए। मुझसे अक्सर पूछा जाता है, कालीनाग तुम शंग्रीला क्यों छोड़ोगे? लेकिन सच तो यही है कि मैंने कभी नहीं छोड़ा। खुद से हटकर किसी चीज में विश्वास करने के लिए यही असली स्वर्ग है। शंग्रीला मुझ में है, आप में है। अरे ओ प्रिय चित्रकार, क्या यह आपके टांके के लिए काफी है?
O kurde, naprawdę, jak dla mnie genialne. Genialna misja, genialna walka z bossem. Trochę się namęczyłem, ale w zasadzie druga próba nie jest tak źle. Przy pierwszej próbie doszliśmy do tak jakby przedostatniego stadium. Wystarczyło, żebyśmy ją strzelili tak jeszcze dwa razy strzałem, ale niestety umarliśmy. Ale tutaj pięknie nam to poszło. Ciekawi mnie, do kogo Kalinak w zasadzie to mówił, żeby stworzył mu tkankę. Może do jakiegoś mieszkańca wioski, czy kogoś tam. A naprawdę genialnie. Niepewna przyszłość. Genialnie to wszystko wyglądało. Jak dla mnie naprawdę najlepsza chyba misja, jaka może być. Szkoda, że nie będziemy mogli wchodzić chyba do raju, mi się tak zdaje. Więc teraz tak. Umiejętności tutaj zbytnio nic poulepszać nie możemy, bo właśnie brakuje mi tutaj uzbrojona eskorta, dajmy na to, albo jeszcze jakichś tam innych. Ale powinienem to właśnie zrobić poza odcinkami. Więc teraz robimy sobie misję dla Złotego Szlaku. Jesteśmy niedaleko misji, ale też zapomniałem powiedzieć, że mamy tutaj w postępie wszystkie strażnice, wszystkie dzwonnice zrobione, została nam ostatnia forteca Pagana Mina. Ale raczej ją zrobimy po w zasadzie końcu całej kampanii, bo jednak będzie musiała być osłabiona, bo jednak teraz jest bardzo trudno. A jak zabijemy Pagana, czy będzie koniec fabuły, to raczej powinniśmy móc zrobić tą misję. Zbierzemy sobie od razu amunicję, przyda nam się. Więcej nie możemy, szkoda, ale otwieramy sobie misję. Ciekawe, co tym razem Sabal nam wymyśli.
Finally, no more arguments, no more spinning in circles.
Ajay, we've been waiting for you. Everybody is rallying for one final push. We're hitting Pagan's fortress. It won't be easy. I heard about Amita. Whatever you're feeling, just know that Sabal only wants what's best for Kyrat.
Myślałem, że tutaj będzie cutscenka, to jednak nie. Dziwne. No i o to mi chodziło. Musimy jechać do Pagana Mina. Niezły wjazd na chatę mu na pewno zrobimy. A jedno mnie ciekawi. A, tam jest jego siedziba. Trochę dziwne, bo myślałem, że tutaj będziemy w niego jechać. A też mnie ciekawi, po co akurat tam jedziemy, skoro tutaj jest forteca Pagana Mina. Ta fioletowa. Dziwne. Doszli do fortecy. Może to jest jakaś inna forteca. Weźmy autokierowanie od razu i poczekajmy na naszych sojuszników tutaj. Trochę wolno jadą, a jak dla mnie dwa oddziały to trochę chyba za mało. Zdaje mi się, że powinno być ich znacznie więcej, skoro misja będzie bardzo trudna. Zobaczymy, jak to sobie twórcy gry wymyślili. Nie wziąłem żadnego łuku, trochę przypał. Mam tylko autokuszę, snajperkę z cichych broni. Dużo mam miksturek. Na razie nie będę ich sobie tworzyć, bo przydadzą się nam tylko 6, bo jednak chciałbym, jak je wszystkie zużyjemy, kupić sobie dłuższy czas działania jeszcze ich, bo mam aż 9 punktów doświadczenia, trochę dużo mi się nazbierało expa, gdy sobie podróżowałem po tych wszystkich lokacjach. A teraz atakuj fortecę.
Incoming!
To my sobie, że tak powiem, wysiadamy, bierzemy autokuszę i lecimy do przodu. Atakuj fortecę, nic się nie zmieniło. Królewska forteca. Fajnie, że odkryliśmy taką lokację. Ja bym na razie chciał tak. Miksturka musi pójść. Teraz tak, docieramy tam kotwiczką, bo inaczej wyjścia nie ma. Snajperów najpierw zdejmujemy, potem tych z mortarami. Tak to się chyba fachowo nazywało. Chociaż snajper też jest chyba mortarzystą, mi się zdaje. Mortarzystą? Raczej obsługuje mortar. Więc tak, teraz wchodzimy. A tędy możemy. Wyjmujemy noże. Zresztą tutaj nawet nie ma sensu robienia misji po cichu. Tak mi się zdaje, bo wszyscy są tutaj z alarmu. O, jeszcze nie trafiliśmy. Dobra, trafiony. Jeszcze tylko dwóch nam zostało. W sensie tylko dwóch w naszej tutaj lokacji, bo potem sobie pójdziemy na tą wyższą. Dobra, teraz można by chyba ten mur przeskoczyć. Można, super.
Ajay, use explosives to breach the main gate.
Użyj ładunku, no to tak, zmieniamy na ładunki. Brama główna. Ale najpierw sobie pozabijajmy tych przeciwników, no bez przesady, przecież my jesteśmy jacyś kuloodporni, no. Wreszcie trafiony, już myślałem, że za pikselami drzewka się skampił. Mamy wysadzić bramę główną, czyli pewnie musimy tam iść do przodu bardziej.
Tak, to jest brama główna. Tak mi się zdaje, wygląda nawet na taką. Ale na razie pozabijajmy sobie tych pomniejszych przeciwników, bo mogą być denerwujący, nie ukrywam. A, tu jest brama główna, ta przed nami, ta niebieska. O nie, zabiłem swojego. No to super. Raz, dwa, trzy. Trzy powinny chyba starczyć, palimy gumę. Wysadziliśmy już? Oczywiście, że wysadziliśmy. Poczekam, aż to auto podjedzie. Aż raczej nie podjedzie. Chciałem to wysadzić wszystko. Ale na razie ponajdujmy tam sobie. Mają dużo przeciwników, a my mamy dużo granatów. Idealnie się sytuacja zgrała. Bomby już raczej nie będziemy używać tych. Czemu mięsem rzuciłem, naprawdę? O, i psy sobie przyszły. Lekawy problem możemy mieć z nimi. Póki mamy ten nasz karabinek i nasze bronie, to nie powinno być aż tak trudno. Szybko, szybko odwracanie. To znaczy, co ja gadam, przywracanie amunicji. O, jednak nie, palimy gumę. Musi wejść apteka. Chyba 14 nam tylko zostało. Tylko 14, jak my mamy aż tak dużo, no to to nie powinno być problemem. Zniszcz bramę wewnętrzną, no to... O nie, nie mamy... Naprawdę. Naprawdę. Jakie my mamy teraz ją zniszczyć? Aha, tak chyba możemy. Rakietkami mi się zdaje, skoro gra nam tutaj podsuwasz tyle. Mamy? Nie, nie mamy. Mamy tylko właśnie te miny, które niby wybuchają, ale one na depnięcia. Ale też rakietą można. Niezły alarmik wywołaliśmy. Tutaj nikogo nie ma. Chyba są na samej górze. Nie mam pojęcia, ale miksturka musi wejść. Chociaż w sumie rakietnica. Powinniśmy ich trafić. Trafiliśmy oczywiście. Więc tak, mam jednego, dwóch sojuszników. Na pewno nam się przydadzą. Bardziej jako mięso armatnie, ale mniejsza z tym. Może by ich tak sflankować od lewej. Zdobądź arsenał, zdobądź centrum łączności. Czy mamy chyba jakieś misję na przejmowanie tutaj? Trwa przejmowanie? O kurde, jak fajnie to nawet wygląda. A na razie póki tutaj już coraz więcej sojuszników, aż trzech. Raczej już dwóch, raczej już nikt.
Not like this.
Ciekawe mnie, czy jak przeciwnicy wejdą na nasze tutaj teren, to czy przerywają nam to przejmowanie, czy jak?
We've secured the communications room.
O, i pan helikopter.
They won't be able to call for reinforcements now.
Trafiliśmy? Tak. No to super. Teraz bym mógł na serio lecieć przed siebie. Bo oni nas zbytnio nie zagrożą. O kurde, strzała wyrwaliśmy. Palimy gumę na razie. Choć możemy tam się wrócić niby. Kurde, gdzie to są... O, dobra, mamy mołotowy. Kurde, no nie blokuj mnie! No naprawdę, naprawdę. Zblokował nas sojusznik. W sumie, można olać ich, niech się tam zabijają, ale my mamy tutaj chyba arsenał, mi się tak zdaje, fajnie by było. Raczej arsenał, więc spoko. Arsenał mamy, więcej amunicji, rakietki, chyba tyle. Weźmy sobie noże, przeładujmy na razie wszystkie bronie, jakie mamy. O kurde. To był nasz! Wtopił się trochę w czerwone barwy. A mamy jeszcze tutaj arsenał przejęty.
We have the armory!
Dużo ich tutaj było. Teraz centrum, nie, dowództwo teraz. No to biegniemy na luzie, nic nam tutaj nie zagraża. W sumie miksturka niech pójdzie, zostały nam 3. Jak teraz tam zużywamy. W sumie lepiej jest mu strzelać właśnie w ten bak. Tak jest najlepiej, bo jednak od razu wybucha. Apteczki mamy, ale już mamy na fulla wszystko. Niezły jest ten złoty szlak, trochę wytrzymały. Jeszcze więcej amunicji przyda nam się. Mamy już full. Super. Czyli możemy sobie próć z tej naszej piły, ala piły, bo jest taka druga broń, która wygląda praktycznie, że tak samo.
We've taken the headquarters!
Zabezpiecz dziedziniec. Czyli musimy po polsku wyrżnij każdego przeciwnika. O, już mamy lecieć do przodu, ale na razie pozbierajmy sobie amunicję. No i super, przegrupuj się razem ze złotym szlakiem. Jeżeli przeżyją, to spoko. Naprawdę, strój do szybowania teraz. Dobra, ale na razie lecimy dalej wzdłuż tej fortecy.
Lepszy ostatni atak, no to spoko. Więc tak, miksturka leci. Ciekawe, czy możemy mieć kilka miksturek, czy tylko jedną. Jeszcze tego nie próbowałem. Odeprzyj ostatni atak. No to bardziej tutaj do przodu mamy iść, jak jest pokazane. Centralnie tutaj mamy stać. Już lecam. Jest snajperka, co ja robię? Rakietnica. Naprawdę? Od wraku umarliśmy? Nieźle. Nie spodziewałem się, że tak szybko padniemy, ale to dopiero jest chyba pierwsza śmierć, więc nie ma problemu. Na razie tak. Noże, nie. Mołotowy, tam spoko pomysłem. A, tak, miksturka. Dwie nam zostały, przypał lekki. A teraz tak, rakietnica. Dostali. Teraz tą drugą by się... O, aż trzy, no to spoko. Oni sądzą, że jakiś taki granat dymny nam coś zrobi, no chyba... No chyba nie, otóż nie tym razem. Kolejny jeszcze. Dostali na szczęście. Teraz tak. Przydałoby się. O, tutaj był jeden. A jeszcze pan helikopter. Kurde, uniknął. On chyba tylko przyleciał zrzucić przeciwników. Na szczęście, że mu nie trafiliśmy w te takie drzwi otwarte, bo byłby przypał. Kolejną rakietę byśmy zużyli na jeden helikopter. Teraz tak, mamy tutaj kolejnych przeciwników. Jeszcze kolejni tam idą. Ile oni mają tam sił, ten Pagan Min? Ponajdujmy tam im, co nam szkodzi. No i jeszcze raz lecimy, cofamy się. Nawet fajnie ten mołotow tutaj został rzucony. Jeszcze idą, no ile ich może być? Bo też ciekawi mnie, czemu akurat nie dali wyboru w grze, że możemy albo przedłużać czas trwania miksturki, albo jej efekt w sensie dajmy na to miksturkę odporności, że dajmy na to mamy odporność 50% od pocisków. To byłoby według mnie nawet chyba lepsze rozwiązanie, niżeli tylko czas działania, chociaż i tak jest nieźle. Chciałem już mówić, że chyba... O, odparliśmy już. Super, już myślałem, ile to będzie trwało. Zniszcz pomnik Pagana Mina. O kurde, ale fajny złoty. No tak, miny. Jedna, drugą nie trafiliśmy, przypał. I...
Pięknie zburzony. O to właśnie chodziło. Tylko szkoda, że nie mogliśmy go wziąć i przetopić, bo jednak to jest złoto chyba.
Really, RJ? What do you have against my likeness? All those posters, Eric, my double, and now this. Am I missing a hint? Should I start taking this personally? That statue was solid fucking gold. Literally. I'm not being metaphorical. Do you know how many artifacts I had to melt down to get it made? And poor Eric standing there for God knows how long just to pose for it. Well, what's done is done. And dinner's nearly ready.
Sabal, I got the gate open. I'm heading for the palace.
The Royal Guard is counterattacking. We can't support you.
I'm going in.
Chyba już będziemy kończyć grę. Jak tam nasz progres?
Kira be with you, brother.
11 punktów doświadczenia mamy. Jezus, jak marnujemy to wszystko. Ale nie zmarnujemy. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka.